Co za talent! Co za talent!
Na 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 na.
Co za talent!
Jak masz na imię numerze 21?
Mam na imię Klaudia Drab.
Klaudia Drab. Proszę, jak pięknie przygotowana. To jest twój pierwszy występ, czy już kolejny?
Znaczy tutaj pierwszy występ, ale tak to występowałam w innych jakby sytuacjach, znaczy na innych występach.
Klaudia, jesteś śpiewająca. Dobrze tutaj zgaduję?
Mhm.
No to pochwal się, gdzie już występowałaś?
Głównie występowałam na przykład na święcie chleba, bo chodzę na zajęcia do kuźni, jakby, znaczy do Domu Kultury Borki i tam właśnie organizują takie występy.
Mhm. Ale śpiewasz sama, czy z zespołem? Jaki jest twój styl?
Sama.
Bo dzisiaj jesteś sama, czyli solóweczka.
Mhm.
Co zaprezentujesz?
Piosenkę Drewnianych Lalek.
Czyja jest ta piosenka?
Moniki Malec.
Zapowiada się bardzo ciekawy występ. Jeśli chcecie, żeby już teraz Klaudia powędrowała do finału, to nic prostszego. Wyślijcie SMS-a o treści Co za talent, kropka, numer 021 pod numer 7248 za 2,46 z VAT-em, ale jest jeszcze druga możliwość, aby się pojawić w tym finale, a póki co w półfinale, czyli tamte drzwi. Jest ktoś, kogo się najbardziej stresujesz?
Chyba nie.
No pewnie, że tak. Po co to? Bo publiczność, prawda? Publiczność. Miejmy nadzieję, że będą klaskać i że będą na tak. Klaudia, trzymam za ciebie kciuki.
Mhm, dziękuję.
Scena jest twoja.
Dzień dobry.
Cześć.
Klaudio droga, dzień dobry. Czy ty jesteś siostrą Oli?
Nie.
Okej.
Nie przyznajesz się.
<laughs> Fajnie. Klaudynko, co nam zaśpiewasz?
Zaśpiewam piosenkę Drewnianych Lalek z repertuaru Moniki Malec.
Zobacz, jak zareagowały dziewczyny, są zachwycone. Trzymamy kciukasy i prosimy bardzo.
Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, czyimś ruchem poruszani dla uciech malutkich. Tak tańczymy i śpiewamy, jak nam grają inni. I choć dzieci dobrze znamy, nie jesteśmy już dziecinni. Ludzie mówią, że nie mamy duszy. Ludzie mówią, że nie znamy łez. Lalki z drewna przecież nic nie wzruszy. Lalka nie ma serca, czy to prawdą jest?
Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich, czyimś ruchem poruszani dla uciech malutkich.
Brawo. Chociaż się bałem na początku, bo to jest, ja tej piosenki nie znałem, ale ta pierwsza zwrotka, te dźwięki w ogóle kompozytorskie, jak z Tima Burtona, z takich, wiesz, tych horrorów po prostu rysunkowych, nie wiem, czy Gnijąca Panna Młoda i tak dalej, ale świetne.
No, ja się wzruszam. Bardzo sentymentalnie do tego podeszłam. Nie psuj mi tego momentu.
Ale to jest, wiesz, to jest bardzo dobry scenarzysta, znakomity, znakomity filmowiec.
Kochana, cudownie, cudownie, bardzo uroczo.
Cudownie, cudownie.
Powiem wam jedną rzecz, taka ciekawostka, że byłam pierwszą osobą, która wykonywała ten utwór na scenie we Warszawskim Teatrze Wielkim.
Proszę. Na świecie?
W tym właśnie spektaklu Bal Lalek.
Brawo. No a tutaj
Także sentymentalnie niesamowicie do tego podeszłam.
a tu Klaudia nam przepięknie zaśpiewała.
Miałam ciarki.
Naprawdę świetnie. Interpretacja bardzo ciekawa, taka bardzo, no mówię, tajemnicza, prawda?
Taka soft.
Świetnie. No, Klaudynko droga, jestem na tak, a dziewczyny to nie wiem.
Piękny utwór w ogóle. Tak.
Również tak.
Dziękuję.
Przechodzisz do półfinału.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego. Brawo.
Chyba już jest. Numer 21, nasze oczko, uśmiechnięta, zadowolona, czyli wnioskuję, że jest dobrze.
Tak.
Co powiedziało nasze jury?
Byli na tak.
Byli na tak. Trzy razy tak. Yeah, czyli teraz półfinał, a później, mam nadzieję, finał. Już teraz trzymam kciuki. Kto ci dzisiaj kibicował tak dobrze?
Dzisiaj mi kibicował tata, był ze mną, ale jeszcze mama mi kibicowała, bo była w domu, tylko że nie mogła przyjść. I jeszcze mój nauczyciel w wokalu, czyli pan Szymon Wydra.
No to pozdrawiamy w takim razie pana Szymona Wydry bardzo ciepło. Bo widać, że już jesteś obyta ze sceną, że wszystko poszło dobrze i tak naprawdę to możesz tylko życzyć czegoś swoim konkurentkom. Jak mogłabyś im doradzić przed wejściem na scenę? Co mogłabyś im powiedzieć?
Nie powinni się stresować, bo na początku trochę się stresowałam, ale zobaczyłam, że nie warto.
No bo nie warto. Zatem trzymamy kciuki teraz za półfinał i była świetna. Piąteczka dla ciebie.
Co za talent!
Na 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 na.